Witajcie, z tej strony Myszasty, Gram.pl, a przed nami Wildfire Worlds. Zastanawiacie się pewnie, co to. <laughs> To już Wam mówię. Jest to papercraftowy symulator zagłady, zniszczenia i chaosu. Tak wiem, nie wygląda. No jest to technologiczne demo, niestety nie mamy w nim żadnych opcji interakcji, to znaczy nie możemy robić nic poza oglądaniem tego, jak ten mały kartonowy, wycinankowy świat sobie żyje. No, wygląda świetnie. Zacznijmy od tego, <clears throat> na czym to dokładnie polega i na czym ma Wildfire Worlds polegać, powiem za chwilę. Na razie przyjrzyjmy się po prostu samemu miastu. No jak widzicie, wszystko jest właśnie w takiej papercraftowej stylistyce utrzymane. Wygląda jak zrobione właśnie z kawałków papieru, kartoników i tak dalej, i tak dalej. Miasto sobie żyje, ludziki jeżdżą metrem. W tej chwili chyba mamy noc, więc ruch nie jest zbyt duży. O, tutaj jakiś policjant sobie wychodzi, no i biegają tutaj też tacy niedobrzy goście. O, właśnie, którzy sprayują coś czasami na ścianach, jakieś anarchie. Jeżeli zjawi się policjant, to będzie go oczywiście chciał tutaj pałeczką grzecznie poprosić o to, żeby gość przestał. O, czyżbyśmy tutaj właśnie mieli taką sytuację? No właśnie. To jeśli dobrze pójdzie, to zaraz tutaj się powinna zjawić karetka pogotowia, czasami przyjeżdżają. Generalnie wygląda to całkiem fajnie i zapewne w tym momencie, no właśnie, przyjechała. <laughs> Dla Was intrygująco, tak jak dla mnie, w momencie, kiedy to pierwszy raz widziałem. No właśnie, o co tutaj chodzi? Jak na razie widzimy tutaj po prostu właśnie całkiem sporych rozmiarów miasteczko stylizowane na Londyn, w którym odbywa się ruch uliczny, chodzą sobie ludzie, rozmawiają przez komórki, dzieci bawią się na boisku, skaczą przez skakankę, co tutaj właśnie możemy sobie zobaczyć w tym miejscu. Chodzą do pracy, rozmawiają przez komórki, zatrzymują się na czerwonym świetle i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No tutaj lata sobie jakiś helikopter, od czasu do czasu przejdzie chmurka, popada deszczyk, o właśnie tutaj widać, ludzie wyjmą swoje płaskie parasoleczki, <clears throat> żeby się przed nim ochronić. Generalnie to miasto sobie żyje i to żyje sobie nawet całkiem tak, rzekłbym, realistycznie, jak na tą absolutnie nierealistyczną oprawę. Ale o co chodzić ma właśnie w wersji pełnej? To jest, tak jak już mówiłem, demo technologiczne, w którym nie mamy żadnych możliwości interakcji poza właśnie oglądaniem sobie tego, co nam twórcy zaserwowali na ekranie.
Wspomniałem już na początku, że ma to być coś w rodzaju symulatora chaosu i tak właśnie ma to wyglądać. Ma to być zabawka dla tych, którzy strasznie uwielbiają takie rzeczy jak, nie wiem, hodowanie mrówek w akwarium i prokurowanie im różnego rodzaju armagedonów, powodzi, pożarów i innych tego typu rzeczy. W tej grze będziemy mogli to zrobić łącznie z apokalipsą zombie. To ma na tym właśnie polegać. Tutaj nie będziemy wygrywać, tutaj będziemy po prostu grać. Dobrze się bawić, ustalając pewne parametry, które mają być dostępne w menu i następnie na ich właśnie podstawie będzie się tutaj generowała jakaś tam rzeczywistość, prawda? Znaczy będziemy ustawiać takie parametry jak na przykład, nie wiem, tam czujność policji, dajmy na to, stopień powiedzmy właśnie, nie wiem, jakichś zagrożeń płynących z niewłaściwej, prawda, postawy obywateli, którzy będą w tym mieście żyli. Na przykład możemy ustalić, że będzie tutaj bardzo dużo na przykład, nie wiem, protestujących. To takich brutalnych, którzy będą demolować samochody, podpalać sklepy i robić inne tego typu rzeczy. A naszym zadaniem i całą zabawą będzie to, że będziemy sobie obserwować, co się dzieje. Dziwne, prawda? Bardzo dziwne. Przyznam szczerze, że na początku, w momencie, kiedy trafiłem na to po raz pierwszy, uznałem, że jest to całkiem niezły początek roku, bo zobaczyłem właśnie chyba na jedną z najgłupszych rzeczy, jakie można sobie wyobrazić, którą ktoś nazwał grą. Potem poczytałem sobie na stronie twórców kilka informacji i stwierdziłem, że może to być całkiem fajne i wciągające. Na raz, że faktycznie zwróćcie uwagę na to wszystko, na oprawę, wbrew pozorom, w tym wszystkim jest cała masa detali. To wszystko wygląda wbrew pozorom bardzo realistycznie. Te ludki zachowują się, no chłopcy grają sobie w piłeczkę na przykład w parku, no coś pięknego. Zachowują się naprawdę bardzo tak realistycznie i naturalnie, no to po prostu to miasto sobie żyje. A w tym momencie my, będąc swego rodzaju bóstwem, bo jest to taka forma god game, w której nie ma wygranej. Tutaj wygraną jest po prostu satysfakcja z obserwowania tego, co się dzieje. Możemy sprokurować tym ludkom właśnie różnego rodzaju niespodzianki, na przykład apokalipsę zombie. Możemy zarazić jednego lub kilku mieszkańców chorobą jakąś, prawda, którą oni następnie przeniosą na pozostałych i obserwować, co się będzie działo w mieście. Będzie jeździła straż pożarna, bo oczywiście wybuchną pożary, będzie jeździła policja, być może pojawią się jakieś siły specjalne. Większość tych właśnie parametrów będziemy mogli ustawić ponoć w menu przed rozpoczęciem rozgrywki. I przyznam szczerze, że im dłużej czytałem, im dłużej się temu wszystkiemu przypatrywałem, I o tym myślałem, w zasadzie doszedłem do wniosku z czasem, że to może być naprawdę coś całkiem fajnego i ciekawego. Przede wszystkim bardzo nietypowego. To jest jedna z tych rzeczy, które no, nigdy się nie skończą. Jeżeli twórcy będą dodawać coraz to nowe mapy, prawda, coraz to nowe, nie wiem, kataklizmy i tak dalej, i tak dalej, może się okazać, że to będzie całkiem, całkiem ciekawa i udana produkcja. No, tak jak mówię, no jest to rzecz bardzo nietypowa. No i może, nie twierdzę, że nie, może się okazać, że produkcją, nie wiem, nieudaną, poronioną, nietrafioną zupełnie, nikomu się nie spodoba, nikt tego nie będzie chciał kupić, nikt nie będzie chciał w to pograć i tak dalej, i tak dalej. Ale z drugiej strony mnie już na tym etapie zapowiedzi właśnie tego tech dema strasznie zaintrygowała. No cóż, no tak jak mówię, na razie możemy jedynie biernie przyglądać się w tym tech demie, który jest oczywiście do ściągnięcia ze strony producenta, ze strony całego projektu. Możemy się jedynie biernie przyglądać temu, co się dzieje. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie twórcy odważą się na krok nieco bardziej śmiały, czyli pozwolą nam pobawić się już nieco właśnie jakimiś tam pierwszymi rzeczami, pierwszymi fitami, które się w tej grze znajdą i nie wiem, wywołać chociażby właśnie jakiś mały pożar lokalny w jakimś miejscu, żebyśmy mogli sobie poobserwować, co się dzieje, jak te ludziki się zachowują w tym momencie i na czym to ma wszystko polegać, bo jak na razie no to jest jedynie prezentacja właśnie silnika. No, sami zresztą przyznacie, no wygląda to całkiem fajnie, naprawdę. No ale chciałoby się po prostu w tym momencie móc coś zrobić, no nie wiem, walnąć w środek właśnie jakąś bombę, tudzież zarazić chociaż jednego małego ludzika, o na przykład tego, o, uciekł do szkoły niestety, jakąś kurczę chorobą, poczekać aż ona się rozniesie po mieście i w tym momencie wybuchnie chaos, będzie Armagedon, ludzie będą biegać po ulicach, chować się, policja będzie strzelać do wszystkich, może się pojawi wojsko, może jakieś oddziały specjalne, no tego na razie jeszcze nie wiadomo. No cóż, no pozostaje nam czekać na coś więcej, bo jest to ciekawa rzecz, nietypowa, a jak wiadomo wszystkie rzeczy, które są nietypowe, mają w sobie coś, co do nich przyciąga. No cóż, czekamy więc na więcej. Miejmy nadzieję, że twórcy szybko zaprezentują nam coś grywalnego, a nie jedynie do biernego oglądania. No i cóż, mam nadzieję, że następnym razem rozpętamy jakiś Armagedon wspólnie. Trzymcie się na razie.
Free you anarchist scum, free you anarchist scum. Hello, hello, hello.